Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Witamy w kolejnym programie ZVAMI Kulturalnie. Dzisiaj, proszę Państwa, jesteśmy w samym sercu Tarnowa i w miejscu, gdzie no właściwie bije serce duchowe Tarnowa, to z pewnością, a nawet całego regionu, czyli tuż przed wejściem do Bazyliki Katedralnej. A znajdujemy się tu w związku z tym, co będzie się działo od 10 do 14 kwietnia właśnie w Bazylice Katedralnej i nieopodal w Muzeum Diecezjalnym, czyli Festiwal Paschalny Musica Poetica. Ze mną goście, przedstawiciele organizatorów tego jakże ważnego festiwalu, czyli Centrum Sztuki Mościce, dyrektor Agnieszka Kawa. Witaj, Agnieszko.
Dzień dobry.
I dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta Tarnowa Marcin Sobczyk. Witaj.
Również dzień dobry.
Współorganizatorami festiwalu są jeszcze Fundacja Promocji Sztuki Sonoris oraz Capella Cracoviensis, a dyrektorem artystycznym Jan Tomasz Adamus. Dziewiąty raz już w Tarnowie, przed świętami, takie przejście głębsze do tego czasu radosnego Wielkanocy ze sztuką w roli głównej.
Tak, ten festiwal właściwie został wymyślony po to, żeby w bardzo kulturalny sposób, ale zupełnie nie traktujemy go koturnowo, przechodzić ze sztuką w okres przedświąteczny, dlatego zwykle 2 tygodnie przed rozpoczęciem świąt ten festiwal ma swoją stałą datę. Przyjeżdżają do nas artyści naprawdę wyjątkowi. Cały program festiwalu od lat konstruowany jest przez Jana Tomasza Adamusa i on odpowiada za tę część artystyczną. Poza tymi osobami, które są wyjątkowe i muzycznie, instrumentalnie i wokalnie, często zaprasza amatorów chórzystów. Tak się zdarzało przez 2 ostatnie lata, kiedy tarnowianie mogli w chórze społecznym wystąpić. Ale rzeczywiście te 4, a właściwie w tym roku po raz pierwszy 5 koncertów wykonane będą przez Kapelę Cracoviensis, część instrumentalna i chóralna, przez Chór Polskiego Radia, przez Roberta Baharę, Quartetto Nero i takie małżeństwo Młynarczyków na instrumencie fantastycznym, to Viola da Gamba. I to jest też bardzo ważna rzecz festiwalowa, te utwory dawne, bo to są utwory głównie XVII-XVIII wiek, również XVI, bo tam Monteverdi pojawia się w tym repertuarze. Jest też współczesny part.
Ale muzycy grają na instrumentach dawnych, stąd ta wiola da gamba, cudowne klawesyny, piękne stare skrzypce, to daje swój nieprawdopodobny urok.
Tarnów jest takim miastem, które no, ma w swojej ofercie kulturalnej sporo festiwali. I to festiwali takich naprawdę bardzo konkretnych, bardzo sformatowanych, chciałoby się powiedzieć. No i od 9 lat na tej mapie festiwalowej Tarnowa również ten festiwal paschalny. Miasto uczestniczy we współorganizowaniu tego wydarzenia. Obserwujecie niemal no, ze swoich okien, panie dyrektorze z Wydziału Kultury, ludzi, którzy przychodzą tutaj. Czy to jest tak, że ten festiwal już jest absolutną tradycją i cieszy się ogromnym zainteresowaniem?
Po raz dziewiąty w Tarnowie ten festiwal, jak już padło, więc wpisał się rzeczywiście w ten kalendarz wydarzeń kulturalnych i tych ważnych wydarzeń kulturalnych. Można by powiedzieć, że Musica Poetica wpisuje się do tych wydarzeń strategicznych. Jeśli mówimy Tarnów, miasto festiwali, to oprócz rzeczywiście tych dużych, które mają festiwali, które mają zdecydowanie większy staż niż Musica Poetica, jak Tarnowska Nagroda Filmowa, Festiwal Talia, Scena Otwarta w Centrum Sztuki Mościce, festiwal jazzowy. Tarnów jako miasto festiwali od 9 lat ma ten ważny element festiwalowy, jakim jest Festiwal Musica Poetica. Festiwal, który jest o tyle wyjątkowy, że podczas tego festiwalu możemy wysłuchać nie tylko wyjątkowych artystów, bo to klasa absolutnie światowa i koncerty fantastyczne, ale możemy przeżyć rzeczywiście ten festiwal, traktując trochę również jako taki świetny sposób na wyciszenie przed Wielkim Tygodniem, bo od wielu lat ten festiwal odbywa się w tygodniu przed Niedzielą Palmową, więc ta data też nie jest przypadkowa, że to właśnie od środy do soboty, w tym roku do niedzieli, bo ta niedziela dla nas po raz pierwszy jest też takim dniem wyjątkowym, bo to kooperacja z ogromnym, to już mamy nadzieję, że z Musicą Poeticą kiedyś dościgniemy. Zresztą tu nie chodzi o ściganie się w randze, ale krakowski festiwal Misteria Paschalia, który będzie miał swoją część koncertową w Tarnowie w ramach naszego festiwalu w niedzielę.
Pytałam także o publiczność, bo wiem, że no być może ta wysoka półka tego festiwalu, to znaczy wspaniali artyści i dzieła muzyki paschalnej, które znajdują się w programie festiwalu, no, mogą być pewną taką barierą dla no, takiego przeciętnego słuchacza. Okazuje się, że jak ktoś się już jednak zdecyduje, a warto się zdecydować, bo wszystkie wstępy są za darmo, akustyka, jeżeli chodzi o Bazylikę Katedralną, to jest coś nieprawdopodobnego i fantastycznego.
Tak, o tym często mówi dyrektor festiwalu, czyli Jan Tomasz Adamus, że mamy takie szczęście, że Bazylika Katedralna ma jedną z najlepszych akustyk, jeśli chodzi o przestrzeń taką koncertową na południu Polski, więc to jest nasze ogromne szczęście.
I dokończę tę myśl, że jak ktoś już raz był na festiwalu, to te osoby później wcześniej przychodzą dużo przed koncertami, żeby zająć dobre miejsca i są już stałymi bywalcami. Czy wy także to jako organizatorzy obserwujecie?
Tak mi się wydaje, że rzeczywiście mamy stałą publiczność. Ja zachęcam tych, którzy się jeszcze nie odważyli. Słuchajcie Państwo, no w repertuarze jest Bach, jest Brahms, to są piękne utwory. Wykonywane są i śpiewane bardzo często przez wybitne głosy. W ogóle mam takie wrażenie, nie wiem jak ty, ale artyści, którzy przyjeżdżają, są zapraszani przez dyrektora Adamusa. To są w większości ludzie bardzo młodzi.
Mhm.
To nie są absolwenci wprost po szkołach muzycznych, to są już bardzo utalentowani i utytułowani artyści zdobywający swoje laury w całym świecie, więc ranga tego wykonania, nieprawdopodobne barwy głosu. Czasami to wręcz magicznie brzmi. I myślę, że to sprawia, że ludzie z zaciekawieniem przychodzą i słuchają. Często te utwory są tłumaczone, więc można pasję też zrozumieć, bo wszystkie są w oryginałach śpiewane. I to miejsce, i czarodziejskie miejsce Bazyliki Katedralnej, i trochę efektu światła, ale bardzo subtelnego. I te niezwykłe instrumenty, i doskonałość głosów wykonujących te utwory sprawiają, że ja mam wrażenie, że to jest trochę magiczne. I bardzo pasuje do tego okresu właśnie przedwielkanocnego, kiedy chcemy znaleźć się w zupełnie innym świecie. To temu sprzyja.
To na pewno.
Tak, magia, Agnieszka mówiła o tym magicznym festiwalu, rzeczywiście na to się składa magia miejsca, Bazylika Katedralna, przepiękne wnętrze, rzeczywiście magiczne. Magia utworów, dobór repertuaru jest naprawdę wyjątkowy. W tym roku ja jestem najbardziej ciekaw chyba tego koncertu Bach Ultramaraton, no bo jak w rozmowie z Tomaszem Adamusem padło stwierdzenie, że ten koncert to będzie tak jakby przełożyć na świat sportu wejście na K2 zimą.
Dla muzyków, tak. Więc to jest coś, co nie zdarza się często. My w Tarnowie będziemy mieć szczęście, że taki koncert usłyszymy. Więc magia doboru repertuaru, magia również wykonawców. Ja doskonale pamiętam wiele koncertów, które odbywały się w poprzednich edycjach festiwalu. W tym roku też będziemy gościć Marka Toporowskiego, tym razem na organach. Ja nie zapomnę jego koncertu na klawesynie, który no, był absolutnie wyjątkowy i można by się zastanawiać, jak to jest możliwe, że instrument, i to jeszcze instrument dawny, którego no, teraz raczej no, nie mamy na co dzień okazji nigdzie usłyszeć. I ten koncert zrobił nie tylko na mnie, ale ja pamiętam przecież owację publiczności, która słuchała, przeżywała ten koncert.
No właśnie. Bardzo, bardzo słusznie, Marcinie, powiedziałeś, przeżywała, bo wydaje mi się, że oprócz tego przeżycia stricte związanego z artystycznymi walorami i utworów, i poziomem wykonawców, no mamy właśnie jeszcze tą płaszczyznę tego przeżycia duchowego. I to się tak fantastycznie w tym festiwalu przenika, że nie pozostaje nam chyba nic innego, jak zaprosić Państwa na stronę kultura.tarnow.pl, gdzie szczegółowy program wszystkich koncertów, a także opis wydarzeń dodatkowych, towarzyszących. My za chwilę przechodzimy do cudownego wnętrza Muzeum Diecezjalnego w Tarnowie, bo tam także będą się działy wydarzenia związane z festiwalem Musica Poetica. Bardzo dziękuję. Agnieszka Kawa, dyrektor Centrum Sztuki Mościce, Marcin Sobczyk, dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Miasta Tarnowa. Ze łzami w oczach mogę powiedzieć <laughs> dziękuję Państwu za rozmowę w pełnym słońcu i w pełnym wietrze. Udało nam się jednak. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Po rozmowie z przedstawicielami organizatorów Festiwalu Paschalnego Musica Poetica, która to rozmowa odbyła się w pięknym, pełnym słońcu, acz przy bardzo silnym wietrze, przenieśliśmy się do absolutnie unikatowych, wyjątkowych, niezwykłych wnętrz najstarszego muzeum diecezjalnego w Polsce, muzeum, które ma swoje początki w 1888 roku. Założył je ksiądz Józef Bomba i do dziś przyjmuje tłumy gości z całego świata i ma niezwykłą, absolutnie unikatową na skalę europejską chyba kolekcję dzieł sztuki. Jesteśmy tu w Muzeum Diecezjalnym dlatego, że podczas festiwalu Musica Poetica tutaj właśnie na kwadrans przed koncertami, czyli kwadrans przed godziną 19, 11, 12 i 13 kwietnia odbywać się będą takie bardzo bliskie spotkania ze sztuką, wykłady, które ksiądz dyrektor, dr Piotr Pasek, ksiądz dyrektor Muzeum Diecezjalnego, zatytułował Via Pasja. Witam, księże dyrektorze, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo za obecność w naszym muzeum. Rzeczywiście doskonale pani redaktor zna historię naszego muzeum. Dokładnie 131 lat temu jest to najstarsze muzeum diecezjalne w Polsce i dzieła sztuki, które zdobią nasze zabytkowe kamienice, są wyjątkowej klasy, rzeczywiście europejskiej. Cieszę się niezmiernie, że możemy razem z Urzędem Miasta gościć Państwa w naszym muzeum, poznawać piękne dzieła sztuki, ich historię i jednocześnie odkrywać w pasji również siebie.
No właśnie, jak słyszymy słowo wykład, proszę księdza, no to człowiek ma taką lekką spinę, nazwijmy to, prawda? Bo już się troszeczkę boi, że o, nóż, za chwilę będzie kolokwium, prawda? Ale te wykłady, na które ksiądz zaprasza podczas 9. edycji festiwalu Musica Poetica, to będzie bardzo chyba dynamiczna i skondensowana opowieść o przejściu, o drodze pasyjnej na przykładzie poszczególnych dzieł sztuki.
Rzeczywiście, słysząc wykład, od razu nam kojarzy się ława uczelniana, kolokwium, egzamin, perspektywa właśnie zaliczenia sesji. Czas pobytu w muzeum to zawsze jest czas relaksu, czas odpoczynku i przede wszystkim pałanie się pięknem, słowem, muzyką, bo również w naszym muzeum można posłuchać pięknego śpiewu gregoriańskiego. I proszę się nie bać. Wykład to raczej słowna wędrówka, opowiadanie o wydarzeniach doskonale każdemu z nas znanych w opisach ewangelicznych, pasji, ale przede wszystkim działanie na wzrok, czyli oglądanie i próba, aby w każdym niejako szczególe, który zawarty jest w dziele sztuki, odnaleźć treść. Bowiem należy pamiętać, że w sposób szczególny sztuka średniowieczna posiada bardzo dużo ukrytego symbolizmu. I my rzeczywiście, nawet wykształceni, uważający się za wykształconych, nie za bardzo rozumiemy sztukę gotycką. Nawet mówimy, że średniowiecze to jest epoka ciemnego jakiegoś takiego czasu.
Nic bardziej mylnego.
Nic bardziej mylnego. To ja zawsze żartuję sobie dla studentów, przybywających gości, dzieci, młodzieży, że mówię tak, słuchajcie, jak chodziłem do szkoły, I rozmawiałem z kolegą, pani raz, drugi raz upomniała, ale wiadomo, lekcja się toczyła dalej. I człowiek nie słuchał. I potem był sprawdzian i człowiek albo pytany i człowiek mówi, no nie wiem, to jest głupie. <laughs> Ale człowiek się nie nauczył i dlatego określa tak, jak określa. I w związku z tym właśnie to samo przenosimy na sztukę średniowieczną, na historię, na filozofię właśnie XII, XIII czy nawet XV wieku.
Bo nie rozumiemy symboliki zawartej tam.
Bo nie rozumiemy symboliki zawartej. I dokładnie właśnie to spotkanie ze sztuką, z pasją jest okazją, żeby właśnie na nowo poznać, zafascynować się tą epoką i odkryć, że to nie jest takie straszne, to nie jest takie ciemne. Wręcz przeciwnie, to jest piękny ład, harmonia, pociągające po prostu do poznawania, do historii, do delektowania się sztuką.
I wykłady jeszcze powiedzmy, jeszcze raz spróbujmy trochę odczarować to słowo już w innej przestrzeni. One będą bardzo skondensowane, bo to właściwie będzie zaledwie, no nie wiem, 10 minut, skoro spotykamy się tutaj we wnętrzach Muzeum Diecezjalnego kwadrans przed koncertami.
Tak. Dokładnie to będzie nawet forma takiego relaksu. Po uroczystej celebrze mszy świętej wyjdziemy w ramach dziękczynienia nawet z katedry, żeby przeprostować swoje kości, łyknąć świeżego powietrza, wchodzimy do antycznych murów Muzeum Diecezjalnego i wtedy patrzymy w pozycji stojącej na dzieło sztuki, które zostaje nam zinterpretowane, przedstawione. I dlatego to rzeczywiście będzie bardzo krótkie, takie właśnie tak jak pani redaktor wspomina, nawet niecałe 10 minut, króciutka opowieść, aby rzeczywiście odnieść tą drogę krzyżową, która została opisana w Ewangelii, przedstawiona w dziele sztuki z XVI czy XV wieku. I teraz co artysta chce powiedzieć mnie dziś, współczesnemu? I dlatego naprawdę to spotkanie to będzie wyjątkowe. To będzie tak, można powiedzieć, nawet kontemplacja dzieła sztuki. Swoistego rodzaju taka adoracja, tak jak się to dokonuje w rozmaitych właśnie takich cerkiewnych przedstawieniach. W związku z tym bardzo proszę spokojnie, to nie będzie dla elity, to będzie rzeczywiście nie dla koneserów, to będzie dla każdego.
Nie dla koneserów wyłącznie. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. Czekamy na te spotkania w Muzeum Diecezjalnym, no i na spotkania ze sztuką w ramach festiwalu Musica Poetica od 10 do 14 kwietnia. Ten festiwal w samym sercu Tarnowa. A skoro o wykładach była mowa, to jeszcze jedno przypomnienie i zaproszenie Państwa na wykład Jana Tomasza Adamusa, który odbędzie się w sobotę 13 kwietnia o godzinie 17 w Tarnowskim Centrum Kultury. Wykład będzie lekcją muzyki i też bardzo lekką, wspaniałą lekcją, która też pewno pomoże jakąś szerszą perspektywę nabrać do percepcji takich chociażby dzieł, które będziemy mogli wysłuchać podczas tego festiwalu. I jeszcze jedna ważna informacja, księże dyrektorze, dotycząca udziału w tych wykładach, ponieważ przestrzeń jest ograniczona, wejściówki są do odebrania
W centrum.
w Tarnowie, w Wydziale Kultury Urzędu Miasta Tarnowa, więc radzimy Państwu zaopatrzyć się w takie wejściówki, oczywiście bezpłatne.
Tak. W Wydziale Kultury. Tak.
Zresztą wstęp na wszystkie wydarzenia w ramach festiwalu jest bezpłatny. Jeszcze raz dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam wszystkich.
Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.